Cześć, dopiero co mieliśmy 32 tysiące, a jest nas już 33. Wow, bardzo dziękuję. Co wy na to, że spróbujemy przegonić kanał Minecraft Rock? Tutaj masz ostatnie 10 subów. Jeżeli chcesz tam być, zasubskrybuj mój kanał. Dodatkowo, co 750 lajków będę rozdawał jednego alta. A i jeszcze jedno, na 2100 łapek w górę rozdam 50 altów dla jednej osoby. Wystarczy napisać Zbychu w komentarzu, żeby brać udział. Pamiętaj, jutro będzie live o godzinie 18 na kanale. Link masz w pierwszej linijce opisu. Mam nadzieję, że będziesz i na ciebie liczę. Nie zapomnij wbić na cheatcraft.pl. Cześć, witajcie, jestem Krusajd i znowu Zbigniew.
Siema, siema.
Gdzie znowu czytujemy sobie na serwerze HIVEMC i ludzie, robimy takie coś. Jeżeli wbijecie pod tym filmem 2100 łapek, rozdam 50 altów dla jednej osoby. Zróbmy takie coś i zrobimy co 750 łapek też alt dla jednej osoby, więc polecam zalajkować filmik. I jeżeli chcecie to wygrać, postawcie komentarz, załóżmy Zbychu, który wyświetli wam teraz na ekranie. I co, ludzie, widzimy się na arenie i wpadnijcie na kanał Zbycha. Okej, ludzie, jesteśmy już na pierwszej arenie z Zbigniewem.
No elo, elo.
I Zbigniew teraz, wiesz co? Odpal Haze'a, chodź za mną.
Gdzie jesteś? No dawaj.
I patrz, tam jest inny team. Działa Haze na te ściany tutaj, wiesz?
Działa?
Sprawdzałem na tym na live'ie.
No.
I wiesz co? Sprawdźmy teraz sobie, dawaj za mną szybko, polecisz i shiftuj, pa.
Czekaj.
I jestem, elo, elo.
O, no. Lecimy. Zaskoczenia, zaskoczenia po prostu.
Dawaj, porobimy ich, nie? Na banohopie lecimy i tak się obchodzi zabezpieczenia. I ogólnie ludzie, jeżeli nie wiecie, odblokowali mi już live'y i teraz live'y będą prawdopodobnie co... Bo klawiaturę głośno masz. Live'y będą co drugi po odcinku, będzie jeden dzień po odcinku, czyli jutro o godzinie 18 będzie prawdopodobnie alt i oni tu nie wiedzą, że jesteśmy. <laughs>
Ej, będziemy udawać, że jesteśmy z nimi.
Ej, dawaj, bi, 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 dawaj giganta, bi.
No.
<laughs> Nie, dawaj, robimy ich, szybko ich robimy, nie no.
Leję go, leję.
To jest najlepsze z wygryw. Kumasz, biliśmy się im.
A ja muszę zaznaczyć sobie tego, monster czy coś takiego.
Dobra, ja będę go lać, dobra, ja leję ich obu. Wiesz co, tak ci powiem, oni nawet nie wiedzą, ten jaki oczek biliśmy tego giganta i się patrzą tylko na mnie, kumasz to?
O, jesteśmy, jesteśmy. Dobra, ładujemy go teraz, nie?
Ładuj go, szybko, dawaj, dawaj, głęboko, że co? Dobra, nie. <laughs>
Co? <laughs> Nie, nie, wytnę się.
No, ogólnie ludzie, wpadajcie na kanał Zbigniewa. I ludzie, brakuje nam 7 tysięcy, żeby osiągnąć mój wymarzony cel do końca sierpnia, czyli 40 tysięcy, co jest mega już liczbą i już dużo, mogę tak wręcz powiedzieć. Więc zachęcam ludzie, jesteście nowi, zasubskrybujcie mój kanał i pamiętajcie ludzie o dzwoneczku, bo ogólnie dzisiaj był pierwszy livestream po 3 miesiącach, bo miałem bana, jak ktoś nie wie. Więc zachęcam jak najbardziej dzwoneczkować mój kanał. No i to tyle z żebrania.
Ej, tak ogólnie to dopiero ściany opadłem, <laughs> już kończymy ubijać giganta.
My już jednych porobiliśmy, nie? To jest najlepsze.
No. Skończyła się giereczka za nami.
Nie no, dobra, więc tak.
O, tryb egzamentowy mi, że tego wrzucił.
Dopiero on ma taki movement Szwecja, nie?
Dobra, zabiliśmy.
Elo i wygraliśmy.
Ja uciekam.
Darmowe 1000 do monet, więc łatwiutko.
Dobra, biorę sobie to.
Jest to, dostaliśmy 1000 tych monet, jest to, kupmy sobie ten, lepiej, mam tego, czy Stealera nie mam, kupmy sobie jak sobie miecze, jak sobie set od razu, wiesz?
No, ja już lecę, czekaj.
Ups.
Robimy tego, robimy arenę na fasta, dawaj, robimy jak najszybciej jak potrafimy arenę, dawaj.
Mhm.
Kupię seta?
No już sobie kupuję, sekunda.
Dawaj za mną fastem. Dawaj, dawaj, już lecę. Tą drogą lecimy.
Nie rozpędza się tak. Ja już kupuję.
Dobra, teraz dopiero się rozpędziłem. Rozpędzeni... Kurde, spadłem. Rozpędzenie prosto w stronę Co? Czekaj, jeszcze raz.
Co?
Rozpędzenie prosto w stronę słońca. Ja nie wiem, co było tam dalej i teraz bijam się typu na bazę, dobra.
Ej, bo prawa autorskie dostałem.
Ej, dobra, cicho. Wbijam się im do bazy <clears throat> i rozwalam już kolejny team, których jest czterech, ale oni czegoś nie spodziewają. Dawaj Zbigniew, ej, porobimy ich.
Czekaj, czekaj.
Jak ja sam już ubiłem tego giganta o stówę, kumasz to w ciągu kilku sekund.
Poczekaj, bo mam 2 HP.
Jak ty zrobiłeś to?
Sam nie wiem.
Dobra, nie opieprzamy się, Zbigniew, pamiętaj. Wlatujemy ich ostro, robimy po prostu tryharda i tyle, nie?
Czekaj. Parkuruję jeszcze.
Dawaj, widzę jak lecisz. Twoje zgrabne nóżki pędzą w stronę do mnie.
Już. Jestem!
I ogólnie zrobimy takie coś. Jeżeli oglądacie w tym momencie, jeżeli wbijecie 2500 łapek w górę, nagram odcinek, jak moja mama cheatuje, co na to?
Co ja to wyobrażam?
Tylko wiecie, moja mama jest niekumata w tych rzeczach, więc troszeczkę będzie śmiesznie, mogę powiedzieć, ale oczywiście nie, żeby nie było, że to obraża moją mamę jeszcze, nie? Że moja mama nie ogarnia komputerów i tak dalej, więc powinno być śmiesznie. Dobra, zaraz. Okej, już rozwaliliśmy już pierwszy team i rozwaliliśmy dwa teamy w ile? W 3 minuty. <laughs>
No dawaj, lecimy teraz po kolejny, nie?
Czekaj.
Jak najszybsza ręka.
Szybsza ręka, robimy tego, speeda. Dawaj.
Ja już lecę tutaj. Dlaczego typek ma nick Big Daddy?
Nie, nie! <laughs> Fuck me daddy. <laughs> Dawaj, szybko lecimy. Nie, co ty robisz? Leć jak najszybciej.
Klocka stawiałem.
<laughs> Jezu. Can you put down the enchant table? Nie, nie mogę. Został ostatni team, wiesz co? Rozwalamy ich i elo.
Ale. Najszybsza ręka w świecie Minecrafta.
Najszybsza arena na serwerze. Ty, to jest typy, dawaj, robimy go, robimy go. On z pewnością za chwilę wyjdzie.
No dobra.
Dawaj, nie, jedziemy ich. Po prostu kręcimy się, nic więcej. Ogólnie myślałem, ludzie, że zrobić taki challenge, że po prostu będziemy na cheatach i będziemy stać w miejscu na środku areny, że mi będziemy tylko sobie awczyć i zobaczymy, że nas ludzie rozwalą. Ogólnie ludzie, wpadnijcie na grupę na Facebooku, bo nas ponad jest tam już 1000. I tak samo na fanpage Avalon Teamu, bo Avalon Team wrócił do świata żywych. Tak samo Kanryf powrócił i wygraliśmy arenę, więc dziękuję, dziękuję i widzimy się już, ludzie, na kolejnej.
Jesteśmy w drugiej arenie Zbigniewem, co tam u ciebie, kochaniutki?
No nic, nic, a u ciebie?
I wiesz co, mi się nie chce na tej arenie tak drugą awczyć. Ja sobie znowu idę przez ścianę. Sama mapa, nie? Serio? Ta sama mapa jeszcze?
Okej, ej, bo coś tutaj się dzieje i nie mogę przejść.
Ej, what the... Widzisz, co zrobiłem?
Czekaj.
Tak, tak se przebiegnij.
O, jest nowe.
Tak se przebiegnij, pa.
Nie, dobra, dawaj, nie traćmy czasu.
Nie, lecimy. Dobra, nie było tematu, czekaj, rozpędza się. Jak Adam Małysz. Muszę na dobry klocek trafić, czekaj. Dobra, udało się, czekaj. Ostatni klocek, 3, 2, 1, go! Dawaj, lecimy. Nie no, jestem już panie, wiesz co? Pierw może ich zabijmy.
Czekaj chwilę, bo
Bo w sumie, wiesz co, jak zabijemy ich, dostaniemy darmowe monety.
Dobra, ja tym typem zajmę się, ty zajmij się tym gigantem i to jest dobra taktyka.
Ło, czekaj, mam połowę HP.
I ja mam dwa serduszka i robię, wiesz to?
Czekaj, kupię sobie miecz, bo już mi pada ten.
Dobra, ej, pomocy, bo mnie w dwóch wjeżdża.
Dobra, biję, ładuję.
Dobra, nie no. Rozwalamy kolejnego, nie no. Oni nie ogarniają co się dzieje.
Dobra, dobra.
Ej, czy oni... Jeden dostał rage quita, jak widzę.
No, jak on podskakuje, to weź uciekaj.
Mam pół HP, więc to lepiej odejdę sobie.
Wtedy... No, o, co?
Blue, nice reach. Oni gonią mnie.
Odpisałem bardzo fajnie.
No łatwo.
No nie.
Zginąłem! <laughs>
<gasps> Co?
Dobra, i rozwaliliśmy pierwszy team.
Dobrze.
Ej, dosyć łatwo i teraz będą znowu komentarze.
Dobra, lecimy po drugi.
Ale ty cheatujesz. Jak można mówić, że jest dosyć łatwo? Ja, ale jak tak można? Nie ma za grosz kultury.
Jeszcze na czacie trzeba napisać łatwo. Typek ma cały diaksowy enchantowany set, ja go zabiję.
GGS. Tak szczerze? I wiesz co, poczekaj na mnie. No, ej, ty chcesz ich robić beze mnie?
Ja nie czekam, ja idę Tak.
Wstydziłabyś się w końcu, Jezu.
Czekaj, bo spamią do mnie na Stybie.
Dobra, jest to jesteś w nich w bazie, czy nie?
Jestem, biję.
Wow, Blue Noise Hawks.
O, ile typa, ile typa.
Dawaj, dawaj, robimy, dawaj, wbijem.
Dobra, odciągnij ich, ja będę bił bossa.
Ej, dobra. Ej, typy tam jest odpalony. Odpalony tam są typy.
Odpalone?
Wszyscy!
O Jezu, ej, bez kitu, ale nie, uciekam.
Uciekaj! Ej, Recall, naszego giganta biją.
O nie, spadłem.
Ale bije typa przez ścianę, tam sławczy.
Co on robi w ogóle?
Ty <laughs> to widzisz?
Ale smutne.
<laughs> Zakopał się, żeby nikt nie zabił. Zabili go przez ścianę.
<laughs>
<laughs> Dobry cytat.
Ej, bo tu problem, jak ja mam tam wejść?
Nie wiem, ja bana hopuję jak szalony.
Ja tam nie dam rady wejść bez bany, znaczy, wiesz.
Dobra, jestem u nich w teamie. Tak ci powiem, przejdę sobie od razu do niebieskiej, jest to?
Ja zrobię.
Nie, zostawmy sobie żółtych na dokładkę, ale tych niebieskich trzeba dojechać jak nie wiem co, bo oni, i tam jest typek odpalony u nich.
No, trzeba, ja już idę. Dobra, jestem.
Wiesz co, mam dwa serduszka.
Ty, oni sobie robią ochronę. Ty, typek postawił lawę i się w niej pali. O, zginął.
Wiesz, jaki mam pomysł? Kop bloki tego szmaragdów i kupujemy dwa miecze diaksowe i łączymy je w kowadle.
Ja już. Czekaj, czekaj, bo ubijam bossa tak szybko.
Nie, kop szmaragdy. Crusade, cicho, Crusade takty teraz się uaktywnił.
Czekaj!
Więc cichaj, kopiesz teraz szmaragdy w tej chwili, mam to gdzieś, czy ich nie, czy masz, czy nie masz i bierzesz je teraz. I cicho, robisz jak największy level i robisz jak najwięcej mieczy i robimy jak największy sharpness.
Ale bitka jest. Dobrze.
Rozumiesz, co chodzi? A tego typa z killaurą trzeba podejść jakoś.
A jak zginął?
Okej, ludzie, teraz enchantujemy sobie na fasta mieczyk, robimy sobie sharpnessy i łączymy je w kowadłach, nie? Ten typek myśli chyba, że go nie widzę.
Dobra, ten typek chyba nie wie, że tu jestem i jestem po to, żeby go zabić. Dziękuję za fraga i...
Wywaliło mnie.
Nie, serio, wywaliło cię?
Mam... Ktoś mnie dosuje, no.
Zbigniew, czemu?
Ktoś się dosuje, no! <laughs>
A, sorry, nie typie.
40 pakietów.
A router zrestartuj.
Nie mogę. Nie.
Ty wiesz, że ja mam żartne trójkę na tego typa już, nie gotową?
Czaję, ja cię ledwo rozumiem.
Okej, ludzie, jesteśmy już po przerwie, zenchantowałem szybko sobie itemy i teraz mam Sharpnessa trójkę i ten typek nie ogarnia, chyba że mam Sharpnessa trójkę i teraz będę bardzo szybko item zabrał serduszka i w przeciwnym teamie jest cheater, serio. I ja na to nie pozwolę, nie godzę się na to. Idę nie, tych typów szybko porobić w tej chwili. Został ten typek, ten team tylko nam. I teraz waliłem, bo że mi trochę serduszek, ale nie no, nie przejmuję się tym, szybko wjedę sobie w niego i typie, mam Sharpness trójkę, więc zdychaj psie, zdychaj, zdychaj, zdychaj now. W trybie natychmiastowym. Nie no, ja teraz nimi się nie będę bawić. Robię tego giganta jak najszybciej jak potrafię. I szybko sobie wjeżdżam. Dobra, szybko się cofnę, bo ja nie mam żadnego kurdwika, muszę szybko zorać i wrócimy. Ej, ej, ej. Szybko tu jakiś blok, tu jakiś blok musi być, jakiś blok, szybko, jakiś blok, jakiś blok. Jakiś blok tu jest, lapis, heal. Dobra, dostałem heala na 4 sekundy, mamy całe HP, więc udało się. Cofka, cofka fastem i lejemy ich. Jeszcze teraz zabiłem. Dobra, tego giganta szybko trzeba porobić, bo nie ma tego typa w okolicy. Ej, odwróć mnie, nie, nie, nie. Dobra, ale nie, no go porobię. Typek już nie ogarnia, bo bije to i to na raz. A ja nie widzę problemu i typek znowu zginął, nie no. Oni przyjdzie, że mam jego taktykę i zenchantowałem sobie lepszy mieczek i ten cheater jest wręcz chujowy.